Ten stres egzaminacyjny, on może bardzo destrukcyjnie działać na nasz system motywacyjny, na samoocenę, na nasze poczucie sprawczości i w konsekwencji doprowadzić do mm, takiego osłabienia zdolności poznawczych, a, mm, a zatem do takiej trudności z czerpaniem z tych zasobów, które zgromadziliśmy w trakcie tego wzmożonego wysiłku intelektualnego. Istnieją różne strategie walki z tym wzmożonym napięciem. Jedną z nich, z nich jest taki trening rozpoznawania takich dezadaptacyjnych przekonań, takich, które często opierają się na zniekształceniach czy błędach poznawczych, błędach myślenia. I one właśnie tak niekorzystnie wpływają na naszą samoocenę, nastrój i zdolności poznawcze, czyli te związane z przetwarzaniem informacji, z procesami pamięciowymi, z koncentracją uwagi. To mogą być takie niekorzystne myśli automatyczne, czyli te, które spontanicznie, poza naszą kontrolą przychodzą do na, nam do głowy. Na przykład oparte na takim zniekształceniu zwanym katastrofizacja. Może mieć taką postać, taką treść, na pewno mi się nie powiedzie, na pewno obleję, na pewno stanę się pośmiewiskiem całej szkoły, bo osiągnę najniższy wynik. To, co mogę zrobić w takiej sytuacji, to postarać się zdiagnozować, że taka myśl występuje, złapać ją i przeformułować na taką adaptacyjną, która korzystnie wpłynie na nastrój, na samoocenę, na ten system motywacyjny i wówczas może mieć taką postać. Przecież wcześniej um, udawało mi się, zdawałam, zdawałam egzaminy, więc dlaczego teraz miałoby się nie udać? Inną taką myślą um, automatyczną, która ma formę dezadaptacyjną, niekorzystną, może być ta oparta na zniekształceniu poznawczym, które wiąże się z takim nadużywaniem imperatywów muszę, powinnam i może mieć taką treść. Muszę zdać ten, ten egzamin, bo jeżeli go nie zdam, to oznacza, że jestem do niczego, że e, w ogóle nic mi się w życiu już nie powiedzie. To, co mogę zrobić, to znowu przeformułować taką myśl na, na taką, która wpłynie korzystnie na moją samoocenę, nastrój i wówczas może mieć taką postać. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby zdać ten egzamin, ale jeżeli się nie powiedzie, zawsze mogę do niego podejść w innym terminie.